Cześć, tutaj Weronika, witam Was w kolejnym filmie. Dzisiaj porozmawiamy sobie trochę o chińskich turystach. Hmm, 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 hmm. Prawdopodobnie obiły Wam się o uszy jakieś takie historie, że he, chińscy turyści znowu zrobili coś. Coś dziwnego, coś śmiesznego, coś yy, żenującego. Przeważnie. O chińskich turystach krąży już masa, masa różnych legend. Yy, chciałabym powiedzieć, że nie są one prawdą, niestety są. Problem w tym, że wiecie, większość Chińczyków nigdy nie była na zewnątrz, znaczy nigdy nie wyjechała z kraju. I potem są takie akcje, że tam wykupują sobie wycieczkę pod tytułem Europa, dziesięć dni, pięć krajów. I potem tacy turyści jadą. Oczywiście wiecie, większość z nich jest totalnie bezproblemowa, ale przy takiej skali zawsze zdarzają się ludzie, którzy odwalają po prostu takie gówno. I potem to się roznosi i roznosi przez w ogóle wszystkie media. Zacznijmy w ogóle od najpopularniejszej akcji, która ma miejsce chyba co miesiąc. Co miesiąc coś takiego się dzieje gdzieś tutaj w Chinach. Otóż Chińczycy wręcz kochają otwierać wyjścia awaryjne. Wiecie, to na skrzydło samolotu, bez żadnego konkretnego powodu. A powody, które najbardziej zapadły mi w pamięć, to po pierwsze, pewien pasażer otworzył wyjście awaryjne, gdyż chciał zaczerpnąć świeżego powietrza w oczekiwaniu na start samolotu. Inna osoba otworzyła wyjście awaryjne, gdyż pomyliła je z drzwiami do toalety. Tak, najwyraźniej jest to możliwe. Kolejna osoba martwiła się, że nie zdąży na przesiadkę na lotnisku, więc zaraz po wylądowaniu samolotu otworzyła wyjście awaryjne, myśląc, że może udaje się wyjść i rozwinęła się w ogóle ta rampa, ta taka mm, dmuchana zjeżdżalnia. Kolejna historia numer dwa. Yy, jakiś czas temu, i to było całkiem niedawno, z dwa tygodnie temu, pewna chińska staruszka wrzuciła monety do silnika samolotu. Na szczęście, żeby jakby nic się jej w tym locie nie stało. Wiecie, monety wrzucamy, monety wrzucamy do stawu, czy tam do fontanny, no to możemy wrzucić też do silnika samolotu, aby nasz lot przebiegł bezpiecznie, bez żadnych tam yy, wypadków i żeby nic nam się nie stało. Prawdopodobnie domyślacie się, co się stało. Lot był opóźniony o jakieś pięć sześć godzin, yy, dopóki tych monet nie wyciągnięto z tego, z tego, z tego silnika. Pamiętajcie, nie wrzucajcie monet na szczęście do samolotu, jeżeli kiedyś o czymś takim myśleliście. Chociaż myślę, że nie. <laughs> Rzecz numer trzy! Sytuacja, e, sytuacja numer trzy. Na pewno słyszeliście już o chińskich dzieciach defekujących i sikających w różnych dziwnych, turystycznych miejscach, bo ich rodzice uznali, że można. Tak to się dzieje, bardzo często to się dzieje, bo w chińskich miastach, w mniejszych, w Szanghaju to robią głównie turyści z mniejszych miast. W chińskich mniejszych miastach dalej w porządku jest defekowanie, znaczy wysadzanie, wysrywanie dzieci na ulicę przez, wiecie, te spodenki z dziurą.
I jacyś chińscy turyści, niektórzy uznają, że można to zrobić również gdzieś za granicą. Jakie sytuacje wydarzyły się więc w ostatnim czasie? Jedna z najpopularniejszych tego typu akcji miała miejsce w roku bodajże dwa tysiące piętnastym, jakieś półtora czy dwa lata temu. Pewna rodzina w samolocie stwierdziła, że toaleta na pokładzie jest za mała, aby mogły zmieścić się tam trzy osoby, to znaczy dziecko, prawdopodobnie mama i tata. Toaleta była za mała, więc rodzina stwierdziła, no dobrze, więc wysadźmy nasze dziecko tutaj na podłodze, na podłodze na pokładzie, gdyż toaleta jest po prostu za mała. I tak też wszyscy ludzie, którzy lecieli na pokładzie tego samolotu, byli świadkiem dziecka srającego na, na podłogę. Inna tego typu sytuacja miała miejsce chyba w zeszłym roku i wtedy pewna dziewczynka powiedziała babci, że chce jej się siku. Babcia zamiast zabrać dziewczynkę do toalety, po prostu powiedziała, no dobrze, to sikaj tutaj na podłogę. I inni pasażerowie mogli, mogli usłyszeć ten taki charakterystyczny, wiecie, dźwięk oddawania moczu, a mocz rozlał się po podłodze, znaczy po tym takim dywanie, po tej wykładzinie w samolocie i wszyscy dookoła, tam nie wiem ile rzędów do przodu i do tyłu, zapewne sporo, mogli poczuć te przepiękne, wiecie, wiecie co mogli poczuć, woń moczu dziecka. Kolejna akcja to jest moja ulubiona, dlatego że nie dotyczy dziecka, tylko osoby dorosłej. Dwójka turystów z mainlandu w Hongkongu, znaczy podobno z mainlandu, rozmawiali ze sobą po mandaryńsku, a mieszkańcy Hongkongu używają raczej kantońskiego. Jako że tamci rozmawiali po mandaryńsku, można się domyślać, że byli z mainlandu. Kobieta i mężczyzna yy, byli sobie na stacji metra i mężczyzna postanowił no po prostu się wysrać na podłogę. Żeby było zabawniej, wszystko odbyło się na jednej z najbardziej zatłoczonych, turystycznych i najpopularniejszych stacji metra w Hongkongu, czyli na stacji Tsim Sha Tsui w samym centrum Hongkongu. <laughs> Nikt nie wie, dlaczego tak się wydarzyło i dlaczego ktoś stwierdził, że takie coś będzie okej. Okay. Pewien mieszkaniec Hongkongu o nazwisku Wong zrobił takie zdjęcie, dodał różne ładne w ogóle ten ozdoby, możecie to <laughs> zobaczyć. To zdjęcie zrobiło sporą karierę w internecie po tym zajściu. I jest jeszcze jedna akcja tego typu, chyba najpopularniejsza. Babcia wysadzająca dzieciaka zaraz przy wejściu do sklepu Burberry w Oksfordzie. Chińscy turyści lubią też zabierać ze sobą różne dziwne rzeczy na pamiątkę, tak jak y, kobieta, która jakiś czas temu zabrała y, kamizelkę ratunkową z pokładu samolotu na pamiątkę, bo stwierdziła, że można sobie to wziąć. I tak jak y, chińscy turyści, którzy w Japonii ukradli deskę sedesową z hotelu. Wiecie, takie bajeranckie deski sedesowe myjące tyłki, więc dlaczego nie wziąć by sobie tego na pamiątkę? Na szczęście ci turyści, którzy zabrali deskę klozetową, ją potem oddali. Sprawa wyciekła do internetu i chyba im się głupio <laughs> zrobiło. Turystom z Chin zdarzało się też psuć albo dewastować niektóre rzeczy, tak jak W zeszłym roku podczas yy, Hanami w Japonii turyści chińscy zaczęli wspinać się na drzewa, żeby porobić sobie tam zdjęcia, wiecie, Hanami, lecimy do Japonii, musimy mieć przepiękne zdjęcia z naszej wycieczki i doprowadziło to do tego, że chińscy turyści na tych drzewach y, znaleźli się w japońskich newsach, znaczy no w japońskich wiadomościach takich y, pokazywano, że i napisali jeszcze, że Chińczycy dewastują tutaj nasze drzewa, wspinają się, żeby sobie robić zdjęcia. Tutaj możecie zobaczyć, jak to wyglądało. Chociaż jeszcze gorsza sytuacja, po prostu najgorsza tego typu, e, też miała miejsce rok temu w Muzeum Sztuki w Szanghaju. Dwie kobiety nagrywały, jak ich bachory niszczyły dzieło sztuki. Niestety artysta stwierdził, że nie będzie chciał żadnej rekompensaty od tych matek, za co, co sprawiło, że bardzo poczułam się smutno. Dzieci jakby ani matki nie poniosły żadnych konsekwencji za to, że z- z- zdewastowanie dzieła sztuki. Co jest jednak ciekawe, po tym zajściu zmieniono nazwę, bo, bo to były takie skrzydła anioła. Po tym incydencie zmieniono nazwę tego dzieła sztuki ze skrzydła anioła na broken, czyli złamane, zepsute. I <laughs> obok tego w ogóle powiesili jeszcze ten ekran, który pokazuje moment zniszczenia tego, więc jak ktoś pójdzie do muzeum, do szanghajskiego Muzeum Sztuki, to będzie mógł zobaczyć tam film obok tego dzieła sztuki, jak te dzieci niszczą ten, to, to dzieło, te skrzydła. No i z takich lżejszych, chyba najlżejszych incydentów, chińscy turyści bardzo lubią się wykłócać o różne rzeczy. W zeszłym roku jakiś koleś został usunięty z samolotu po tym, jak zrobił potworny raban, zaczął się rzucać po podłodze i w ogóle ryczeć i tak dalej. Yy, tylko dlatego, że obsługa odmówiła mu upgrade'u, znaczy odmówiła mu podbicia biletu do klasy biznesowej. I dwa lata temu, bodajże w Kambodży, trójka pasażerów z Chin również została yy, wywalona z samolotu, bo się pokłócili o siedzenia. Także no. Dobra, i to by było tyle na dzisiaj, już wystarczy tej żenady. Oczywiście, wiecie, nie myślcie, że wszyscy są tacy, ale tak jak mówiłam, przy takiej skali mamy miliony, miliony chińskich turystów, którzy wyjeżdżają za granicę i przy takiej skali znajdzie się bardzo dużo ludzi, którzy nigdy wcześniej za granicą nie byli i myślą, że no wiecie, jak w jakimś tam małym chińskim mieście można się zesrać na peron, no to może w Londynie też to przejdzie. <laughs> Dzięki, że mnie dzisiaj oglądaliście. Jeżeli film Wam się podobał, to możecie dać łapkę albo subskrypcję i widzimy się w kolejnym filmie. Pa!